To jest, kochani, taki niespodziewany live'ik. Ja ciągle nie domagam i ciężko mi się w ogóle mówi, duszę się, kaszlę. Także nagrywam okazjonalnie. Pewnie będę przerywać i no, kichać i tak dalej. Różne takie wykonywać czynności związane z tym, że się duszę. Także jest godzina piąta. Przedostatni dzień roku. W ostatni chyba nic nie będę dla Was nadawać. Także <coughs> przepraszam. O, witam, że jest, jest pierwsza osoba. Także dzisiaj do Was przychodzę trochę tak z życzeniami świąt, <laughs> nie świątecznymi, noworocznymi. No trochę tu się rusza wszystko. <coughs> O, coraz więcej osób. <coughs> Przepraszam bardzo. No chyba długiego live'a nie będzie. Kochani, chcę Wam pokazać perfumy. Mm, deszczowy Białystok, ojej. U nas jeszcze nie pada, ale pogoda taka <laughs> kłopotliwa. Pozwólcie, wiecie co, chyba wezmę cukiereczka. To mi pomaga. <coughs> Także <coughs> cukier, po prostu tak jak syrop działa. Może będzie troszkę lepiej, bo chcę Wam pokazać perfumy, które mnie ostatnio oczarowały. Dostałam próbeczki podczas robienia zakupów w perfumerii Galilu. No trochę pomogło. Słuchajcie, kochani, nie wiem, czy to widać. Pewnie nie taka jest wymowa. Jest Alicja, jest Magda, jest Ewa. Na suchy kaszel pomaga kwiat, już, już, już. Kwiat z lipy z sokiem malinowym. No to muszę wypróbować, bo naprawdę dopóki nie mówię, no to nie kaszlę. Jak zaczynam mówić, to się duszę. Słuchajcie, w Galilu robiłam zakupy, no i dostałam próbeczkę i tam dają regularnie. O, czyli woda, E A U, Moheli. Tu chodzi o wyspę na Oceanie Indyjskim i to jest naprawdę znakomity zapach, muszę Wam powiedzieć. Warto na niego zwrócić uwagę. Piękny, kremowy, łagodny. Zaglądnę na opis. Tam wiem, że jest ylang ylang podany. Twórca perfum Olivier Pescheux. Zajrzyjcie sobie na Fragrantikę. Ylang ylang, nuty kwiatowe, imbir, różowy pieprz, wetiwer, paczula, kadzidło. Słuchajcie, co jest istotne, że to są perfumy nowoczesne. Zwracam uwagę Wam na tego perfumiarza. O, dzień dobry, Moniko. <clears throat> Z Krosna. Kurczę, cała Polska. Słuchajcie. <clears throat> <coughs> Kwiat lipy dolewam soku malinowego, jak ręką odjął. Czyli tak, herbata pewnie z kwiatu lipy i sok malinowy. Także słuchajcie, kochani, jak jesteście znudzeni moimi opowieściami o tanich perfumach, no to pokażę Wam też droższe. To jest piękny, kwiatowy, łagodny, nadzwyczaj kobiecy, moim zdaniem zmysłowy akord. Niekontrowersyjny, nieprowokujący, taki właśnie kobiecy po prostu. No ja sobie lipy nie ususzyłam, ale może jeszcze zdążę pojechać gdzieś kupić. Słuchajcie, kolejna rzecz, która mnie oczarowała z tej perfumerii Galilu, to jest też próbeczka. Monika pyta. Słuchajcie, to pytaj, Moniko. Solaris, ależ wdzięczna nazwa, motyw słoneczny. Ja nie lubię tych nowości Penhaligonsa, szczególnie jak tam są te klimaty orientalne, no arabskie, ale ta jest naprawdę dobra. Słuchajcie, już, już Solaris jest, tu mam. Podobnie piękny kwiatowy akord, już Wam powiem, już, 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 już. Co tam jest? Żółte kwiaty, no ja chyba jestem uzależniona. Nuta głowy, neroli, cytryna, czarna porzeczka, nuta serca, tiara, flower, ilang, ilang, jaśmin i nuta bazy, wanilia, sandałowiec, cedr. Bardzo, bardzo podobają mi się te perfumy właśnie dlatego, że są takie po prostu piękne. Nie prowokują, nie kuszą, nie droczą się. Myślę, że warto też mieć coś takiego pięknego na swojej półeczce. Naomi Campbell Cat Deluxe, nie znam tych perfum. Gdzieś kiedyś miałam, y, miałam, ale nie pamiętam, po prostu nie pamiętam zapachu perfum Cat Deluxe Naomi Campbell. Ewa Dziuba poleca syrop z cebuli. Ja mam problem, bo ja do smaku cebuli nie jestem w stanie, po prostu nie jestem w stanie zjeść. Wiem, pomógłby mi na pewno. Ela pisze, yy, witam Elu, pozdrawiam Cię serdecznie. Słuchajcie, także tak, to jest kolejny z tych droższych. Jak szukacie, chcecie komuś albo sobie na specjalną okazję, to naprawdę, ale testujcie, bo wiecie, to, że ja mówię, że coś jest ładne, to nie jest powiedziane, że Wam jakaś nuta nie będzie przeszkadzała. Też się Wam może podobać, ale, ale coś może Wam nie pasować. I to jest tak, kolejna rzecz, na którą Wam zwracam uwagę też z tych droższych, to jest linia Frédéric Malle. To jest absolutnie wspaniała linia niszowa, którą zrobił Frédéric Malle, spokrewniony z tym słynnym francuskim reżyserem, który to gdzieś tam całe życie koło perfum się Przebywał. A to chyba mama pracowała u Diora. Okazało się też, że dzieciństwo spędził w mieszkaniu Jeana Paula Guerlaina, wynajmowali mieszkanie i spał w pokoju, który był osobistym pokojem Jeana Paula Guerlaina. Także słuchajcie, on te perfumy czuł i zrobił. Potem tą całą markę, cały brand sprzedał chyba marce Estée Lauder. I tu jest tak, Lipstick Rose, no to jest świetna kompozycja. Zara zrobiła ich kopię, chyba Morning Garden czy Morning Grass. Jak jest dobra cena, Moniko, to pewnie, że kup. Chociaż wydaje mi się, że ta podstawowa, odpowiadam Monice, podstawowa wersja perfum Naomi Campbell, ona relatywnie ciągle jest droga. Myślałam, żeby sobie nie kupić, ale trochę za drogo. Także słuchajcie, Lipstick Rose też. Tu będą same takie bardzo, bardzo piękne kobiece perfumy. No i teraz Lilia Śródziemnomorska. Słuchajcie, trochę mi się poprawiło po tym cukierku. Aga Pawłowska. A recenzja Fenty. Dobrze, że mi przypomniałaś, Aga Pawłowska. To Wam chciałam powiedzieć, że Fenty jest świetne, że bardzo Wam polecam. Perfumy Fenty są znakomicie zrobione. Miałam intuicję. Słuchajcie, ja tutaj mam gdzieś naniesione to Fenty i one już pachną po kilka tygodni. Czyli dla tych, którzy szukają perfum, które nie są takimi mgiełkami szybko wietrzejącymi, to po prostu bardzo dobrze zrobiona rzecz. I to są też kobiece perfumy. Tam jest bardzo, może myślę, że taką ważną rolę odgrywa róża. Chociaż spotkałam się, ciągle mówię o Fenty, z opiniami, że te perfumy są yy, tak lekko męsko wybrzmiewają. Ja się nie doświadczam takich yy, nut, ale młode osoby mi na to zwracały uwagę, bo pytałam. Przepraszam. Miałam dzisiaj Fenty właśnie Wam też pokazać, jako te perfumy. Może zrobię już na początku nowego roku to, co mi się spodobało. Czyli ta, ta lilia śródziemnomorska. No podobnie, po prostu lato we flakonie. Lato, wiosna, ogród. Mm. Także cała ta linia, poza tym jednym takim, ta linia, mówię, teraz wracam do tych Frederic Malle, cała ta linia jest absolutnie znakomita. Poza jednym, który mi się nie podobał, ale Wam się akurat może podobać, mają taki chyba na arabski rynek, taki z udem, tam niby ma być jabłko, ale ten ud przebija wszystko i dominuje i jest dla mnie po prostu nieznośny. I kolejny perfumy, na które chciałam zwrócić uwagę, to jest też właśnie z Galilu, Essential Parfum Musk, po prostu ten musk. I te perfumy zrobiła Calice Baker. Calice Baker to jest wielka perfumiarz, która zrobiła J'adora. I te refleksy żadorowe tutaj są. A jak trafiłam na te perfumy, bo już je dawno testowałam, miałam próbeczkę, jeszcze chyba od roku mam tą próbkę, to Wam powiem po tych perfumach. Jakbyście jeszcze gdzieś znaleźli, one były w Biedronce za dwadzieścia złotych, perfumy marki Big Star, to tu jest ta nuta. Aha, zleciało.
Także ta nuta, właściwie są, to są bardzo podobne do tych perfum, perfumy, a te z kolei mają to wspólne D N A z J'adorem. Ale jak ktoś szuka zamiennika J'adora, no to lepiej niech przetestuje, bo to, że coś tam łączy te perfumy, to nie jest powiedziane, że, że to jest powiedzmy współcześniejsza wersja. Ale niewątpliwie te perfumy potwierdzają fakt, że perfumiarze mają takie swoje ulubione motywy, się po nich poruszają i bywa, że łatwo te ich perfumy rozpoznać. I teraz tak, perfumy, które próbowałam testować, ale mi nie wychodziło, to jest ta marka. Może wy spróbujecie, może źle zrobiłam, któreś z tych naniosłam najpierw na rękę, to trzeba było, tak jak z tymi perfumami Guerlaina, od razu na bloterek i była to klapa. Nie wiem, czy to nie były ten Mumbai Noise. No także kochani, stąd przerwa w nagrywaniu, bo jak widzicie męczy mnie wszystko. I teraz tak, jeszcze chcę Wam ciekawe obserwacje sprzedać a propos tych perfum Guerlaina, które mam ciągle tu na tej podstaweczce. Jean-Paul Guerlain po pewnej przerwie wrócił do, do robienia perfum i zrobił czterdzieści pięć zapachów, ale trzy są w regularnej sprzedaży. Renata, inspirowane, dla których muzą była Rena, aktorka rosyjska Renata Litwinowa, bardzo młoda osoba. I one pachną troszeczkę rzeczywiście jak <clears throat> Black Orchid, ale chcę wrócić do tych perfum, które uznałam za podobne do Naemy, bo one w tej chwili pachną jak Maora. Czyli zaczynają się różą, a potem jest tuberoza. Bardzo dziwna, dziwna przemiana, dziwna metamorfoza. Te perfumy nazywają się, ja tak troszeczkę przeiteruję, murmure d'alkowe, czyli szept alkowy. I one są takie dziwne. Ja jeszcze będę je testowała na skórze, to Wam powiem, kiedy i na jakim etapie róża zmienia się, czyli Naema przechodzi w Maorę i czy ta Maora będzie cały czas, czy tylko przez chwilę. To będzie bardzo ciekawe doświadczenie. Jak widzicie, testowanie perfum to jest przygoda, to jest wyzwanie, nie da się tego tak zrobić, nanieść na skórę, już wiedzieć o zapachu wszystko, czyli widzicie, faza papierkowa ze dwa trzy dni, <coughs> przepraszam. No i te najciekawsze moim zdaniem, te ostatnie Swing Follies, uwaga, tych nie testowałam jeszcze, one wybrzmiewają niszowo i trochę męsko. Moim zdaniem to jest y, po prostu unisex Swing Follies. Także jeszcze do nich wrócę.
Nie wyczuwam tu kwiatu pomarańczy, który ma tu niby być. Bardziej jakieś takie właśnie klasyczne, ale lekko, dyskretnie podane nuty z perfum męskich rodem. Albo, ale tak podane w sposób taki subtelny. Wiem, że niektóre panie lubią takie perfumy właśnie męsko wybrzmiewające, więc może się zaciekawią. Jest to ciekawa propozycja. Na pewno na uwagę zasługuje fakt, że nie są to kopie tego, co Jean-Paul Guerlain zrobił wcześniej, ani też kopie tych hitów rynkowych. No poza tą Renatą może. Ale czy to jest kopia? No jeszcze nie wiem. Jeszcze no takie perfumy, generalnie testowanie to jest wyzwanie. Także kochani, to będzie na tyle tego, co mnie ostatnio urzekło w ostatnich miesiącach. Pozostaje mi tylko złożyć Wam życzenia wszystkiego dobrego w nowym roku, szczęścia, zdrowia, optymizmu. A reszta przyjdzie sama, wypracujemy sobie. Podziękować Wam przede wszystkim bardzo chciałam. Całkiem sporo sprzedałam tej nowej książki. Ładnie to oczywiście zasila fundację, ale to nic, bo to taki był plan i to mi odpowiada. Także tak fundacja troszkę okrzepła. Nie są to jakieś sumy nie wiadomo jakie, ale no, daje samodzielność, a to jest warte po prostu każdych pieniędzy. Także kochani, dziękuję. Chciałam tak powiedzieć, że bardzo, bardzo dziękuję za Wasze wsparcie. Doceniam to, widzę, chociaż, no tak jak mówię, no jest czasem taki wokół kogoś szum medialny i wokół mnie jest od początku, więc na pewno Państwu utrudnia jakoś tak podjęcie decyzji, czy taki kanał wspierać, czy nie. Ale też pamiętajcie, że ktoś, kto robi wokół innej jakiejś osoby jakiś taki szum medialny, to właśnie po to to robi, żeby taką osobę tak troszeczkę jakby wyautować. Ale tu się zbudowała pewna społeczność, za co bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Wracam już po prostu do kurowania się. Nie wiem, kiedy zrobię film <clears throat> po nowym roku. Dzisiaj zrobiłam jeden o perfumach waniliowych, to Wam go opublikuję. Właśnie nie wiem, może jutro albo w pierwszy dzień nowego roku, nie wiem, to możecie, możecie jeszcze pisać, kiedy według Was będzie najlepiej. Chyba że gdzieś w czasie nowego roku się do Was jeszcze zgłoszę w trakcie, taki mini krótki zrobię live'ik, nie wiem, z telefonu. Może, może, nic nie obiecuję. Także kochani, bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. Jak Was coś oczarowało, ale to może jeszcze zrobimy o tym osobny film, to możecie pisać albo później w komentarzu, co, w komentarzach, co Was ostatnio tam oczarowało. Jak wspomniałam, może zauważyliście, ja lubię właśnie takie kwiatowe klimaty z ylang ylang, z drzewem sandałowym. No jeżeli ktoś szuka takich perfum ciężkich, dymnych, udowych, to, to nie są moje klimaty, więc Ja takich nie mogę wskazać jako moje ulubione, chociaż na pewno nie brakuje ładnych perfum w tej, w tej kategorii. Także kochani, przydusza mnie, więc już nie ma co Was męczyć kaszlem, katarem i innymi takimi atrakcjami. Także tak, polecam Fenty, polecam to Omoeli, polecam Solaris. Naprawdę ładna, symboliczna nazwa, sama rozważam zakup. Frederica Mala to naprawdę każde, z tych mówimy o droższych teraz, ale no ciekawe też są te. Dla kogoś, kto lubił J'adora, jeśli szuka czegoś nowego. Także kochani, jeszcze raz Wam, wam dziękuję za Wasze wsparcie, za komentarze. Wiecie, można wspierać kanał na różne sposoby, właśnie pisząc komentarze, subskrybując, to też jest po prostu wspaniałe. A jeszcze sobie poczytam od Was komentarze. Ten rok to dla mnie Mon Guerlain. I tak wiem, trochę późno się zorientowałam, bo wokół Mon Guerlain było dużo, było dużo takiego właśnie halo, że nieładne perfumy. Nie wiem, bo po prostu nie wiem dlaczego. Tak samo jak pierwsze perfumy, nie, nie pierwsze, jak podstawowa wersja Paradox. Nie była zła, a ta już Intense mi się nie podoba. Aha, Grzegorz, <laughs> niech Pani inspiruje. Mam nadzieję, że tak będzie. Także kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Uciekam. <clears throat> Pa, pa.